Siemano! Dzisiaj jako pierwszy odcinek na tym kanale chciałabym Wam po prostu nagrać taki odcinek zapoznawczy, czyli w sumie takie piętnaście faktów o mnie, żebyśmy się lepiej poznali, mieli lepszy kontakt. I właśnie ten kanał zrobiłam po to, żeby tutaj były vlogi, unboxingi takich paczek i tak dalej. I osobny, żeby mieć em, kanał z urbexami, bo też mam osobny kanał, wiecie, żeby to nie było wszystko zmieszane na jednym kanale, tylko jeden był od urbexów, drugi z takimi vlogami, takie, taki, że tak powiem, luźniejszy content. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Więc pierwszy fakt o mnie, mam na imię Gabrysia. Drugi, mam dziewiętnaście lat. Trzeci, urodziłam się równe dwa miesiące po walentynkach, czyli czternastego kwietnia. Tak mam urodzinki, tak fajnie. Czwarty, mój ulubiony... Oj, przepraszam, tu mam taboret ogólnie. Czwarty fakt, mój ulubiony kolor to jest właśnie taki zielony, taki khaki odcień. W sumie większość odcieni zielonego mi się podoba. Co w ogóle śmieszne, bo do... No, do jakiejś może ogólnie wakacji ja kochałam czerwony. Później mi się to pozmieniało, ja aktualnie uwielbiam zielony. Na drugim miejscu oczywiście mam taką topkę, nie? Na drugim miejscu oczywiście czarny, jako ulubiony kolor. No i na trzecim miejscu tam mam niebieski i dopiero na czwartym mam czerwony. Ale nadal lubię, żeby nie było. Może przez ten czerwony trochę mam zrazę przez to, jak mój kiedyś pokój wyglądał, bo to, to nie był czerwony, to był jakiś pomarańczowy. To było jakieś dziwne przejście, nie? Koloru czerwonego... Mm, taka mieszanka, czerwony, pomarańczowy, nie? I właśnie była ta ściana tutaj, gdzie są drzwi. Może tak to pokażę. Tutaj była czerwona ściana plus tutaj jak mam okno. A teraz to pozmieniałam. Ale mi się podoba, chociaż jakbym miała mieszkanie, to bym miała na pewno jeden pokój cały zielony. <laughs> Jakkolwiek to dziwnie brzmi. I właśnie kolejny fakt, czyli piąty fakt o mnie, to właśnie ja już mam ustawiony, ustawiony, wiecie, taki cały plan na swoje życie. Już mam całe życie już zaplanowane, nie? Mam nadzieję, że mi się to uda zrobić, zrealizować. Też mam listę mm, takich dziesięciu punktów do zrobienia, do spełnienia, ale to Wam przedstawię w innym odcinku. Szósty fakt. No jak wiecie, dziewiętnaście lat, w tym roku zdawałam maturę, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
W maju zdawałam maturę, udało mi się ją zdać i skończyłam liceum mundurowe. Eee, no ogólnie klasę mundurową, więc jej. Właśnie tak jak mogliście widzieć na moim kanale z urbexami, mogę Wam podesłać linka albo w opisie, albo w komentarzu, jak będziecie oczywiście chcieli. Mam nadzieję, że uda mi się ustawić, żeby były komentarze, możliwość komentowania, bo nie wiem, co się dzieje, ale na przykład na moim właśnie kanale z urbexami ustawiam, a czasem nie można, nie? Więc to jest dziwne, porąbane. Ehm, to chyba był szósty fakt. Mam nadzieję, że dobrze liczę. Mogłam się pomylić. Najwyżej powiem trochę więcej, a tu Gabrynia montażystka, nie wiecie, porobi numerację, ewentualnie coś Wam będzie mówiła. Ehm, tak, więc to powiedziałam. To siódmy, o ile się nie mylę, fakt o mnie. Moje ukochane picie. I oczywiście ja zawsze muszę mieć pół litra i to w puszce, bo w butelce mi tak nie smakuje jak w puszce. Wiem, jakieś lokowanie produktu mi teraz tutaj wyskoczy czy coś. No ale cóż, akurat mam tu resztkę pod nagrywanie tego odcinka. I co, co, czy co ja coś o tym chciałam powiedzieć? A, że tylko przynajmniej wiem, jak chodziłam po różnych sklepach, się rozglądam, to zazwyczaj widzę w butelkach akurat e, mój ulubiony napój. A co najlepsze, ym, nigdzie nie ma pół litra, tylko w jednym sklepie jest. W sumie tanio nim jest, ale nie będę, nie będę, wiecie, reklamować ani nic tego sklepu, żeby później nie było. Ym, ja nie, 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 nie mam płacone za to, więc czemu ja mam to <laughs> reklamować? No ale dobra, nie wpychamy się w to, w, przynajmniej w tym odcinku. Ósmy fakt. Interesuję się militarką i wiecie, wojsko czy samoobrona i tego typu rzeczy, czy też więziennictwo mnie bardzo interesuje. I w ogóle takie milita- militarne rzeczy w ogóle też dużo zamawiałam, więc też planuję dla Was odcinek taki sylwestrowy, że tak powiem, i wtedy też sobie zrobimy unboxing z tych paczek, bo one jutro do mnie przychodzą. Więc będzie dobrze. Sobie to poodpakowujemy, bo oczywiście moja kolekcja się na tym wszystkim nie skończyła, co Wam pokazywałam na odcinkach na kanale z urbexami.
I ojej, <laughs> jak pokazałam. Ósmy, nie, ósmy, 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 nie, ósmy, dziewiąty. Ósmy albo dziewiąty fakt o mnie. Ja na przykład, to jest jedyna moja bluzka w ogóle na długi rękaw, tak to nie cierpię. Nie, znaczy bluzka, no to jest top ogólnie. Nie cierpię bluzek na długi rękaw. Ja zawsze muszę mieć, wiecie, t-shirta na krótki rękaw, plus jeszcze na to bluzę sobie zakładam. A to, to, to aktualny mój w ogóle outfit, to, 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 to jest coś dziwnego, tu się nie wiem, nie wiemy, co tu się zadziało, to nie jestem ja, jakby, nie? Bo ja tak e, często nie chodzę, nie? Więc kolejny fakt, to już nie będziemy odliczać, tylko tutaj Gabrysia montażystka wklei, policzy wszystko. Kolejny fakt. Mam wadę wzroku i po prostu nie widzę, z daleka nie, nie, nie widzę, nie? Nie umiałabym wam nic przeczytać, nawet już bez okularów to tym bardziej, nie? Bym nie potrafiła wam przeczytać ani nic. To po prostu ja działam na zasadzie kolorów i <laughs> tego, jak się jakieś mi kropki poruszają i w ogóle. Kolejny fakt będzie związany właśnie z tym, odnośnie okularów. Zaw- zawsze, Boże, no, no zawsze muszę je mieć w, na nosie, ale to nie o tym chciałam powiedzieć, bo ogólnie noszę okulary od jakiegoś piątego, może szóstego roku życia, więc już jakiś czas na pewno je noszę. Kolejny fakt. Moim ulubionym sportem jest piłka nożna. I tutaj akurat co do oglądania, jak i do grania, a jeśli chodzi o oglądanie, to uwielbiam oglądać mecze piłki ręcznej na przykład. Kolejny fakt. Też uwielbiam spacery i urbexy, dlatego tak uwielbiam chodzić i tworzyć dla Was odcinki na kanału z urbexami. No i tak samo mam nadzieję, że tutaj na tym kanale będziemy też dużo spacerować, dużo miejsc odwiedzać, dużo podróżować, bo to mam też w planach. Więc to możemy też zaliczyć jako kolejny fakt. Nie wiem, czy nam wyszło piętnaście, czy nie. Mam nadzieję, że jak mniej, to się nie gniewacie na mnie. Mo- może, że kiedyś nagram dla Was room tour. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli, żebym dla Was nagrała room tour. Bo na pewno jakbym miała już, wiecie, własny, że tak powiem, kąt, to na pewno zrobię dla Was house tour. To mam na pewno w planach, więc to na pewno. Ale piszcie, co sądzicie o tym, żebym nagrała ho- nie house tour, boże, room tour. Tak.
Boże. Ewentualnie tak jeszcze mogę dodać kolejny fakt o mnie, jakby było źle policzone, bo teraz też w ogóle się zgubiłam, wiecie, w tym wszystkim. To mm, moją ulubioną porą roku jest lato. Uwielbiam lato. I mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał, że zostawicie coś po sobie, jakiś komentarz tam napiszecie, aby mnie wesprzeć. Mam nadzieję, że też łapeczkę zostawicie, jak Wam się oczywiście podobał filmik. Oraz nie zapomnijcie o subskrypcji tutaj, powinna być z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka, żebyśmy mogli się rozwijać, żeby ten kanał był coraz, wiecie, większy. No i żebyśmy mogli taką, wiecie, razem, że tak powiem, wspólnotę <laughs> tworzyć, coś takiego. Więc do następnego filmiku. Cześć!